Ale była jazda, tak jak z naszym super szybkim internetem Supernova 600 mega. Od dziś jest dostępny w ofercie Orange Polska. Teraz opublikowanie filmu wideo w jakości HD na portalu społecznościowym zajmie Wam dosłownie kilka sekund, tak jak mój lot w tym tunelu. Nowoczesna światłowodowa technologia to doskonała jakość, niezawodność oraz komfort korzystania z sieci i multimediów na wielu urządzeniach jednocześnie.
We know that the Polish customer in internet, they are mainly not only interested by two factors, two parameters important. It is the price, naturally, and they want to have affordable, let's say, internet, both mobile and fixed, but they want as well to have a speed, high speed. We have the largest network, fixed and mobile, and we have as well the fastest network. And today we are launching a specific, let's say, new offer, which is definitely the fastest internet in Poland. The name of this new offer is Supernova, with speed, throughput, which is 600 megabits per second.
Na dzisiaj jesteśmy na poziomie około 400 tysięcy gospodarstw domowych w zasięgu sieci internetowej. I nasz cel tak naprawdę to jest objęcie zasięgiem sieci internetowej około 720 tysięcy mieszkań. W związku z tym będziemy największym operatorem sieci dostępowej światłowodowej już pod koniec tego roku.
To, czego na tym slajdzie nie ma, to jest bardzo ważna charakterystyka dostępu przez światłowód. To jest prędkość, którą użytkownik będzie mógł osiągać, niezależnie od tego, ilu użytkowników w danym bloku będzie jednocześnie łączyło się z internetem.